Oto w końcu najbardziej wyczekiwany gość Szymon na żywo, jednak panie i panowie, wytęskniony, upragniony Rysiek z klanu, czyli Piotr Cyrwus.
Witaj, witaj, Ryśku! Witaj, witaj, Ryśku! Witaj, witaj, Ryśku! Ryśku!
Dzień dobry.
Ser. Piotrek, posłuchaj, przepraszam, ale
Nie, nie, ale, to znaczy ja chciałem zaznaczyć.
że Piotrek, oficjalnie naprawdę przepraszam cię za wszystkie sytuacje, które nastąpiły, za te wszystkie trudności, któreśmy naprawdę miło mi, e, e, że jesteś i że wszystko przez to przeszedłeś.
O.
Naprawdę miło mi, Piotrek, że jesteś. Super. Powiedz mi...
Dziękuję bardzo, dziękuję, ale ja chciałem ci tylko powiedzieć, że Rysiu, e, to tylko byłem dla Grażynki.
A, Piotr, nie, zawsze ja zresztą uważałem, Piotr, ja bym się chciał ciebie spytać, e, co poczułeś jak... E, Co, co poczułeś w momencie, kiedy...
Czekaj, bo mam mikrofon.
Poczekajcie, mamy jakieś...
Nie, słuchaj, musimy przerwać, musimy mu zmienić mikrofon.
No, co?
Musimy, chodź, chodź, chodź. Musimy ci zmienić szybko mikrofon, chodź, chodź.
Nie ma... Ale nie. Mamy jakieś problemy, przepraszam, mamy jakieś problemy. Mam nadzieję, że e, Piotr odzyska głos po reklamach.
Tu, tu, mikrofon, mikrofon.
E, przepraszamy bardzo.
You know, this is life show.